Laskowski, witam Państwa serdecznie. Jest dziś ze mną
Jacek Laskowski. Wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań. Trener stawia na ustawienie 4-4-2 w jego klasycznym wariancie.
Czyli szeroko z tyłu i w środku pola, a z przodu dwóch napastników odpowiedzialnych za wykańczanie akcji. Będą zapewne dostawać sporo piłek ze skrzydeł od podchodzących do linii końcowej bocznych pomocników.
Możemy się teraz przyjrzeć ustawieniu, w jakim zagra dzisiaj Wisła Kraków. Mamy tutaj ustawienie 4-4-2, dość konwencjonalne, więc chyba ciężko będzie czymś zaskoczyć rywala.
No tak, standardowo w tym ustawieniu podczas ataku boczni pomocnicy ruszają do przodu, by wesprzeć napastników, a ich miejsce zajmują boczni obrońcy, którzy rozgrywają piłkę ze środkiem pola. Spodziewam się dużej liczby dośrodkowań.
Przejęli piłkę. Wybił piłkę i oddalił zagrożenie od swojej bramki. Blisko już do bramki. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Publiczność wstaje z miejsc, teraz Lech będzie wykonywał wrzut z autu na wysokości pola karnego rywala. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Szansa dla Wisły. Piłka wyszła na aut. Mójta. Nieudana akcja. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Pawłowski. Kędziora. Rafał Boguski. Jest szansa na groźną akcję. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola, jest spalony. Kadar. Jevtić. Aziz Tetech. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Piłka wychodzi na aut, rozpocznie Wisła. Krzysztof Mączyński. Blisko pole karne. Strata w ataku. Szansa na objęcie. Robak! No, prawie, prawie. Niewiele brakowało, żeby prowadzili.
Boban Jović. Paweł Brożek. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? No, może być groźnie. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Szymon Pawłowski! Wybijają teraz do przodu. Jak Lech rozegra ten stały fragment, wrzut z autu na wysokości pola karnego rywala, może być groźnie. No, trwa oblężenie bramki rywala. Aziz Tetech! No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Krzysztof Mączyński. Efektowne, świetne podania i dokładne. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Dobre podanie na wolne pole. No, może być niebezpiecznie, Wiślacy. Szymon Pawłowski. Pawłowski. Tetech. Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. Jevtić! Piękna interwencja. I będzie rzut rożny dla Lecha. Jest uderzenie głową na bramkę. Nie ma. Główkuje na bramkę. Gol! Dzięki temu trafieniu obejmują prowadzenie. Bardzo ładnie. No i w tej chwili prowadzą.
I to w takim momencie, kiedy za chwilę będziemy mieli przerwę.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. 1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Głowacki. Bogucki. Rafał Boguski. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Wyglądało to groźnie, obawiam się, że mógł ucierpieć w tym starciu. Zaczynamy. Druga połowa, Wisła przy piłce.
Patryk Małecki. Mójta. Szansa dla Wisły. Niestety stracił piłkę. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Guzmicz. Boban Jović. Ładnie wymieniają podania. Robi się niebezpiecznie. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Maciej Gajos. Lech w ofensywie. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Paweł Brożek. Dobra pozycja do oddania strzału. Dośrodkowanie w pole karne. Mocne uderzenie głową. Za chwilę Wisła Kraków rozpocznie z narożnika boiska. Paweł Brożek! Nie trafił!
Dobrze wyszedł w powietrze, ale zabrakło precyzji.
Przed nami końcowe 30 minut. No, już blisko pole karne. Strata w ataku. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Nie upadł, chociaż widać było, że stracił równowagę. Ograł go teraz. A jednak udało mu się odzyskać piłkę. No, może być groźnie. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Tetech. Maciej Gajos. Jevtić. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Krzysztof Mączyński. Paweł Brożek. Ta drużyna świetnie się rozumie, wspaniała seria podań. Mączyński!
Zdążył w ostatniej chwili. Czy zdoła wyrównać? Świetnie interweniuje. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Ryzykowna, ale udana interwencja. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Wspaniałe podanie. Strzela! No, dribbling imponujący, ale co z tego?
Zabrakło precyzji, ale cała akcja mogła się podobać.
No, zaskakujące. Trener decyduje się wymienić aż trzech zawodników. Cudowna seria podań. Jest dobra okazja. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. No, będzie gol? Ależ kapitalna interwencja. Znakomicie złapał. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Blisko pole karne, może strzelać. Z tej pozycji może uderzyć. Ależ dramat w końcówce! Sędzia wskazuje, że będzie karny. I za tę interwencję czerwona kartka dla obrońcy.
Sędzia miał w tym meczu kilka...
Przestrzelony rzut karny.
A byłem na 100% pewien, że trafi.
Mamy krótką przerwę w grze i możemy jeszcze raz zobaczyć ten faul, po którym sędzia pokazał czerwoną kartkę.
Sędzia miał rację, bardzo niebezpieczne i niepotrzebne wejście.
Remis nadal poza zasięgiem piłkarzy Wisły Kraków, którzy są teraz przy piłce. Przegrywają jedną bramką. Patryk Małecki. To może być ostatnia szansa na to, by I będziemy mieli rzut wolny dla Wisły. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Lech Poznań zwycięzcą w tym meczu.